Siemanko, ja jestem Antonius93, a to jest czwarty odcinek z Zagrajmy SkyWars, więc co? Zaraz się widzimy na pierwszej arence. Ok, jesteśmy już na pierwszej arence. No i są bardzo dobre itemy. Naprawdę. Tu jest jeszcze druga skrzyneczka. Szkoda tutaj, że nie było perły albo koksa, bo bardzo by mi się to przydało, ale mogę się nawet cieszyć i z tego, no bo przecież dostałem, o, jest perła, bo przecież dostałem też dobre itemy i chyba zabijemy jednego gościa. Zabijemy, zabijemy, tak, zabijemy. Tak, zabiliśmy spokojnie. Wygram to może jeszcze, bo zawsze jak jest środek, to zawsze się wygrywa, ale coś tutaj nie było. O, jest, są itemy. Sorry, że nie odpowiadam tam na Skype'ie, bo to będzie po odcinku. Więc myślę, że wygramy tą arenę po prostu. Ojojoj, ojojoj. Dobra, dawajcie. Zabiję go, zabiję. Chyba tak, no zabiję, dobra. A, nie. Nie. No. To myślałam, że to kto inny pisze chyba, ale zaraz sprawdzę. Jeszcze dwóch gości na mnie jest, więc nie będę się tu bał, bo może... O, jest perła, więc spoko. Dobra. Coś gdzieś musi być. Zabijemy gościa.
Gdzie drugi w ogóle jest? No dobra, to ja idę na tego pierwszego, bo nie ma co na drugiego. Więc spokojnie. Jest. Zabiłem. A tu jest jeszcze drugi, który chyba już zaraz dednie. Co on zrobił? Lol. Sprawdzę tylko, ile już nagrałem. Dobra, 3 minuty może być. Pierwsza ręka tak, no, bardzo długa była, więc myślę, że naprawdę pora kończyć, więc co? Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Zapraszam także do kolejnych nowych odcinków lub no już nic, więc co? Cześć.